Dla Polski nie ma znaczenia, że świat płonie. Polska robi polskie rzeczy. W tym wypadku nie cała Polska, a konkretnie Orlen. Orlen dowiózł nam ostatnimi dniami cudowną imbę. Można się kłócić o poziom jej szkodliwości i tak dalej, ale to nie ma znaczenia. Ona jest po prostu komiczna. Ona jest tak absurdalna i tak zabawna, że nie możemy przejść obok niej obojętnie i musimy wam o niej opowiedzieć. W dużym skrócie Orlen sprzedaje część swoich aktywów, bo musi je sprzedać, to zaraz wytłumaczymy, w węgierskiej spółce, której szefem tej spółki jest człowiek oficjalnie poszukiwany listem gończym i mający nakaz aresztowania europejski na sobie. Z tego też powodu nie może przyjechać na podpisywanie papierów do Polski, bo można go zgarnąć yy, i powinno się go zgarnąć. Zapytacie, jak do tego wszystkiego doszło. No, my też nie rozumiemy, ale opowiemy wam, jak do tego doszło, bo zobaczenie tego, co się stało, nie sprawia, że się to rozumie. <laughs> Bez zbędnego przedłużania, zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, dziękujemy serdecznie naszym patronom, którzy nas wspierają i przejdźmy do tej imby, tak trochę na odstresowanie po tych ciężkich, wojennych klimatach. W bardzo dużym skrócie Orlen i Lotos się łączą, w sensie robią takie, że korso, tak wiecie, że się nawzajem. Żeby móc to zrobić, no to trzeba było poprosić o zgodę Unię Europejską, no bo też nie możemy pozwolić na powstawanie gigantycznych monopolistów, przynajmniej tak, tak chcemy, mniej więcej na świecie często. No i Unia Europejska tam robiła duże problemy, ale w końcu się zgodziła, no ale też trzeba sprzedać przez to, że Lotos z Orlenem się łączą, jakieś części aktywów, jakieś części zasobów tych firm. Sama fuzja jest niezwykle kontrowersyjną sprawą i to taką sprawą, której my uważamy, że nawet nie jesteśmy w stanie dotykać. Kiedyś chcieliśmy zrobić o tym film, ale to jest tak skomplikowane, bo mówimy o fuzji, wiecie, gigantycznych korporacji, gdzie jest masa jakichś prawnych rzeczy, jakichś analiz. Pewnie jest parę, paręnaście, parędziesiąt osób w Polsce, które rozumieją to, o czym to jest. My nie jesteśmy jednymi z nich, dlatego nie będziemy mówić o tym, czy ta fuzja jest opłacalna, czy jest nieopłacalna, bo tutaj eksperci się prześcigają w opiniach i jedni mówią, że jest opłacalne, inni, że jest nieopłacalne. Nam się bardzo podobała opinia osoby, która powiedziała, w sumie nie mam pojęcia, można to ocenić dopiero za parędziesiąt lat, bo tego się nawet dzisiaj nie da ocenić. Nam pasuje, więc weźmiemy ją sobie tak po prostu, całkowicie arbitralnie, ale przejdziemy do inby, bo musimy sobie powiedzieć o imbie, którą każdy na szczęście zrozumie, a jest komiczna. Bo w ramach tych polityk antymonopolowych, właśnie tak jak mówiliśmy, musimy wyprzedać część majątku tych firm. Na przykład część rafinerii, którą tam Lotos, Orlen i tak dalej teraz by posiadały, no to ona przejdzie w ręce Saudyjczyków. I oczywiście już przy tym fragmencie jest dużo kontrowersji i mówienia o tym, że ej chwila, bo my sprzedajemy ją za taką cenę, że im się to zwróci w parę miesięcy. To mogłoby sugerować, że chyba jednak za mało, jakby za mało to tutaj, wiecie, wyceniliśmy, ale dobra, zostawmy to, to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia, to ma gigantyczne znaczenie i dla całej geopolityki prawdopodobnie, ale to nie film o tym. Bo z drugiej strony gdzieś tam pojawiają się argumenty, że dzięki temu będzie tańsza benzyna. Zobaczymy. Ale to bez znaczenia, bo główną częścią tej inby, o której dzisiaj sobie powiemy, jest kwestia Węgrów. A konkretnie jednego Węgra, ale to zaraz. Bo widzicie, węgierskiemu koncernowi MOL sprzedajemy część stacji, które wcześniej były stacjami Lotosu. I tutaj, żeby być obiektywnym, trzeba tylko nadmienić, że oni kupują od nas trochę tych stacji Lotosu i te stacje sobie będą u nas po prostu działały przez jakiś czas jeszcze w ogóle pod logiem Lotosu, a z drugiej strony Orlen od nich kupuje jakieś tam stacje, między innymi na Węgrzech. No i jakby dzięki temu powiedzmy, że to jest taki pakt wiązany, że to się jakoś tam ma wyrównywać. Już nie wchodźmy w to, czy to jest idealnie na zero, czy nie jest na zero, to nie ma znaczenia w ogóle w tym momencie. No ale dobra, no to wszystko w sumie zostało klepnięte, fuzja się odbyła, no teraz już trzeba spełnić tylko te założenia. Na te założenia wszystkie sprzedaży do konkretnych spółek i tak dalej zgodziła się Unia Europejska, więc co, no przybijanie piątek, wielkie otwieranie szampana i opijanie sukcesu, prawda? Yy, No nie do końca. Chociaż tutaj zanim powiem wam o inbie, to mikroimba, nie wiem czy wiecie, jak w Polsce dopina się sprzedaż spółek, właściwie nie sprzedaż, tylko konsolidację spółek Lotosu i Orlenu. Dosyć oryginalnie, dosyć oryginalnie łączy się krzyże. Tak, usłyszeliście dobrze, łączy się krzyże. Ja pozwolę sobie po prostu zacytować, zacytować początek artykułu trójmiasto kropka p l. <clears throat> Replika krzyża z centrali P K N Orlen, pobłogosławiona w dwa tysiące trzecim roku przez papieża Jana Pawła drugiego w intencji połączenia koncernu z Płocka z Lotosem, trafiła do Gdańska. Taki sam krzyż stanowi część bursztynowego ołtarza w gdańskiej Bazylice Świętej Brygidy. Po formalnym połączeniu Orlenu i Lotosu obydwa krzyże zostały w obecności zarządów Lotosu i Orlenu symbolicznie połączone i umieszczone w bursztynowym ołtarzu. Ale wszystkie te działania nie zabezpieczyły do końca Orlenu przed pewnymi problemami. Mianowicie, Wirtualna Polska poczyniła artykuł śledczy, który jest odpowiedzią na pytanie, dlaczego typ, który jest szefem MOL-u, czyli tej firmy węgierskiej, z którą my handlujemy teraz stacjami, on się nie pojawił w Polsce i czemu ma go nie być na oficjalnym podpisywaniu już tych wszystkich papierów jeszcze związanych właśnie z tą wymianą? No bo wiecie, tego typu gigantyczny deal, o którym jednak w tym świecie, powiedzmy, tych korporacji związanych z paliwem mówi się naprawdę wszędzie, bo to jest dobre miejsce, żeby jednak być jako prezes, nie? Żeby uścisnąć dłonie czyjeś, żeby coś tam porobić, nie wiem. Okazuje się, że w Polsce typ się nie pojawi, bo gdyby się pojawił, to policja musiałaby go zgarnąć. Typ jest ścigany europejskim nakazem aresztowania, jest za nim list gończy wystawiony i tak dalej. Powtórzmy to. Szef koncernu, z którym robimy gigantycznego deala, jednego pewnie z większych w historii współczesnej Polski, nie może wjechać na nasze terytorium, bo trzeba by go aresztować, co byłoby trochę niezręczne. Tutaj też warto zaznaczyć, że to nie jest tak, że gdzieś za szybko jeździł i wystawili za nim taki nakaz, tylko ma go za łapówkarstwo, co też budzi pewne kontrowersje w sprawie całej tej fuzji, tego wszystkiego, co się stało. I wiecie, może to wzbudzać pewne wątpliwości co do tego, jak on pozyskuje kontrahentów, jak prowadzi firmą, nie? Że to są takie zarzuty z kategorii, one chyba mają znaczenie? Tak gdzieś nam się wydaje. Ale no cóż, żyjemy w Polsce, więc nie zostało nam nic innego, jak opowiedzieć wam historię tego typa i co się dzieje, bo ona ma w ogóle polskie akcenty i to takie, że się nie spodziewacie. Z każdą minutą będzie lepiej, przyrzekam wam. W dwa tysiące trzecim roku MOL kupił dwadzieścia pięć procent chorwackiego odpowiednika Orlenu. Co już tutaj ta historia nie zaczyna się dobrze, nie? Ale no dobra, lecimy dalej. Potem w dwa tysiące ósmym roku zakupili więcej, zaczęli mieć czterdzieści pięć procent udziałów, żeby potem jeszcze podbić to do czterdziestu siedmiu procent udziałów. No tylko w trakcie gdzieś wyszedł jakiś mały syf, bo chorwacki system sprawiedliwości stwierdził, że właśnie za tą działalność w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym roku, to on się temu chce lepiej przyjrzeć, bo coś im się nie zgadza. No i wyszło im, że prezes MOL miał przekazać dziesięć milionów euro dla chorwackiego premiera, tak żeby dopiąć transakcję. W dwa tysiące jedenastym roku Chorwaci wystawiają nakaz aresztowania, więc Węgrzy przerażeni zaczynają swoje śledztwo, żeby typa ogarnąć, czy on przypadkiem czegoś złego nie robi. Tylko tutaj warto zauważyć, że Harnadim, mam nadzieję, że mają to dobrze, raczej nie, ale to jest rzeczony prezes MOL-u, jest dosyć zaufanym człowiekiem Orbana. I przez dosyć zaufany mamy na myśli, jest absolutnie nietykalny, jest jego jednym z najważniejszych popleczników. Więc postępowanie nie szło najlepiej do roku dwa tysiące czternastego. Ale w dwa tysiące czternastym rozprawa się odbyła i ciekawe, został on uniewinniony. I to jest miejsce, w którym moglibyśmy zacząć snuć teorię, prawda? Możemy powiedzieć, że o, Może był niewinny, albo o, na pewno przekupił sędziów. I wiecie, to byłaby taka dyskusja donikąd i ona byłaby bez sensu. Na szczęście nie musimy tego robić. Bo widzicie, stało się coś, co strasznie nas cieszy. Pewnie mniej cieszyło P O za tamtych czasów, ale nas strasznie cieszy afera Sowa i Przyjaciele. Afera Sowa i Przyjaciele to była afera podsłuchowa, w której podsłuchiwano ludzi z P O w ogóle wła- u władzy. No i potem to bardzo mocno wywaliło w ogóle rządy P O, no bo wszyscy uwierzyli w te taśmy. W sumie czemu mieli nie uwierzyć, tak? To są po prostu taśmy. Ludzie mówili, co myślą, do siebie nawzajem, no a to zostawało nagrywane. I teraz słuchajcie tego. Wtedy prezesem Orlenu był pan Krawiec. I pan Krawiec dostał ofertę od Molu kupna jakiejś tam części właśnie tych chorwackich asetów, nie? Tego, tych chorwackich rzeczy, o których mówiliśmy wcześniej, tego właśnie o co ta afera cała się rozbija. Ofertę dostali też oczywiście Rosjanie, bo tam Węgrzy to jest inny w ogóle zarzut, że tam ten węgierski koncern to może być trochę powiązany z Rosją i w ogóle, ale to już zostawmy, przecież nikt by nie sugerował, że Węgry mogą być jakkolwiek powiązane z Rosją. Nikt, byśmy nie śmieli. No ale dostał ofertę, więc oczywiście no, do Węgier pojechał po prostu, żeby porozmawiać o niej i tak dalej. No i wrócił. No i właśnie dzięki temu, że mamy aferę Sowa i Przyjaciele, to wiemy dokładnie, co powiedział ministrowi skarbu w tamtych czasach. Bo widzicie, bezpośrednio zapytał go, a jak z tym wyrokiem w ogóle i z tym, że tutaj wiesz, to jest jakaś groźba, że pójdziesz do więzienia, to są straszne rzeczy. Zacytujmy. Jak wyglądała ta rozmowa między prezesem Orlenu ówczesnym, a ministrem skarbu, gdzie przypomnijmy, przypomnijmy, to jest rozmowa, wiecie, nie nagrywana, nie? Tam nie ma po co kłamać, oni mówili między sobą wewnętrzne informacje, które miały nie wyciec. Mówię do niego, ty, a ile ty lat dostaniesz? I on taki uśmiechnięty, wyluzowany. Ja mówię, na Węgrzech będzie ta sprawa. On mówi, no tak. Ja mówię, no wiesz, ale potrwa dwa, trzy lata. On mówi, nie, w kwietniu będzie wyrok. I siedzi obok niego taki dyrektor y, od spraw prawnych, taki bardzo zaufany gość. I on z takim uśmiechem mówi, Abel, powiedz Jackowi, kto mnie będzie oskarżał w tym procesie na Węgrzech. A Abel mówi, moja żona. Kumacie? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Żona jest prokuratorem oskarżającym, wyrok uniewinniający, wszystko załatwione. Wyobraźcie sobie, że to jest u nas. Tu pada przekleństwo na K. Jak my się różnimy od takich Węgier? Kwitował w dwa tysiące czternastym roku Jacek Krawiec. Także to jest kaliber zawodnika, o jakim mówimy. <laughs> Więc wydaje mi się, że można mieć pewne zastrzeżenia co do jego wyroku, który dostał na Węgrzech. Jakby, wiecie, takie... Yy. Są podstawy, żeby uważać, że coś było nie tak. Chorwaci też tak pomyśleli. W dwa tysiące dziewiętnastym roku po prostu zrobili swój proces. I u, kto by się spodziewał, pan y, premier, ten, który łapówkę miał przyjąć, dostał sześć lat więzienia, a pan prezes Molu dostał dwa lata więzienia. Co sprawia, że typ jest teoretycznie, nawet nie teoretycznie, tylko praktycznie też skazanym w Unii Europejskiej na dwa lata. Więc to co? Wystawili za nim nakaz aresztowania. <laughs> Więc gdyby pojawił się w Polsce, to my mamy obowiązek go aresztować, nie? To nawet nie jest kwestia, czy my chcemy, czy nie, no mamy obowiązek go aresztować. Teoretycznie w Węgrzech też mają, no ale ewidentnie oni też inaczej do tego podchodzą. Jest to całkiem zabawny vibe. Ale to oczywiście nie jest koniec, no bo teraz Orlen musi jakoś zareagować. Orlen musi wysnuć jakieś tutaj, dlaczego to wszystko jest okej i nic złego się nie dzieje. I tu wchodzimy w najbardziej zagmatwaną część tej historii. Ja wiem, nie spodziewacie się, że to może być jeszcze bardziej zagmatwane, ale pff, lecimy. Orlen zasłania się po prostu tym, że typ jest niewinny. I pomyślicie, a powołują się na wyrok z Węgier, przecież to jest bez sensu, bo mamy dowody, że to jest bez sensu. No właśnie nie powołują się na wyrok Węgier. Powołują się na Międzynarodowe Centrum Rozwiązywania Sporów Inwestycyjnych. Skąd oni w tej historii, zapytacie?
Ale to centrum rozstrzygło sprawę, twierdząc, że faktycznie typ jest niewinny. Przynajmniej taka jest narracja przedstawiana. I jest to do pewnego stopnia prawda, przy czym warto tu zaznaczyć, to nie jest jakieś randomowe centrum, które, wiecie, ktoś sobie stworzył. Nie, oni działają pod Bankiem Światowym. To, to nie są przelewki. Proces, który oni robili, zaczął się w dwa tysiące trzynastym roku, no i oni tam nie stwierdzili jakichś wielkich nadużyć i tak dalej i uznano, że jest, jest git, jest git, jest spoko wszystko. Tylko tu wchodzi twórca artykułu, Jadczak, który całą tą inbę znalazł i opisał, twierdzący, że to centrum nie do końca ma w ogóle kompetencje, żeby ingerować w tego typu rzeczy, bo to jest kwestia karna, a nie kwestia, jeśli chodzi o inwestycje. No i my też sobie to zaczęliśmy sprawdzać. No i nam też wyszło, że oni są bardziej takich międzynarodowych spraw gospodarczych, nie? W sensie, wiecie, jakieś tam inwestycyjne spory, próbują, wiecie, dogadać, że jeśli ktoś się poczuł oszukany przy jakiejś umowie, to, to no taki arbitrażowy sąd i nie do końca wiadomo, na jakiej podstawie można tak stwierdzić. Czy to jest tak, że oni bardziej wydali wyrok, że cała transakcja jest legitna, ale w sumie jak mieli to wydać, kiedy jest tam podejrzenie o korupcję, za które typ został prawomocnie skazany w Chorwacji, czyli de facto jakby w Unii Europejskiej, a jednocześnie Chorwacja w ogóle jak najbardziej uznaje to centrum jako rzecz, która istnieje, jest okej, więc też powinni się jakoś dostosować do tego, ale z drugiej strony też nie wiadomo, czemu mieliby się dostosować, bo ten sąd nie za bardzo ma prawo, żeby wpływać na orzeczenia lokalnych sądów w sprawach karnych, więc prawnicy machają głowami pewnie teraz i może coś rozumieją, ale cała reszta społeczeństwa łącznie z nami nie ma pojęcia, co się dzieje. To wszystko zostawia miliard pytań, ale na koniec dnia zostaje nam to, że sprzedaliśmy część zasobów firmy energetycznej w trakcie gigantycznego kryzysu energetycznego jakiemuś typowi, który nie może wjechać do naszego państwa, bo musielibyśmy go aresztować według prawa, bo jest oskarżony o łapówkarstwo. Jednocześnie mówi się o tych, wiecie, konotacjach z Rosją całej tej spółki, co jest po prostu dziwne. I powiem wam, że naprawdę żyjemy w Polsce. Bo załóżmy na sekundę, że typ jest niewinny. Przecież naprawdę nie zrobił nic złego i sąd na Węgrzech naprawdę go uniewinnił, a nie tak jak to został... Może chciał się, może, może chciał się pochwalić koledze, że o, jestem taki silny, mogę tu zrobić wszystko, a tak naprawdę to był bardzo uczciwy proces. Załóżmy tak na chwilę. To wiecie, dalej jesteście Orlenem, wiecie, gigantyczną korporacją i współpracujecie z kimś, kto ma zarzuty o łapówkarstwo i jednocześnie nie może wjechać do waszego kraju. Nie wiem, czy tak powinno się prowadzić biznes państwowej spółki, czy tam korporacji, której Skarb Państwa ma najwięcej udziałów. Nie jestem przekonany, czy to jest optymalna droga. Z drugiej strony, no też prawdopodobnie Obajtek spojrzał na to i powiedział nice, więc... Yy, pff, może to dlatego. Ale inba jest potwornie dziwna. A jednocześnie była też na wyluzowanie, bo przecież wszyscy wiemy, że i tak to się dzieje cały czas i nie możemy nic na to poradzić, więc chociaż się z tego śmiejmy. A żeby móc się z tego śmiać i dostawać tego typu content, dajcie nam suba, dajcie nam lajka, będzie nam bardzo miło. Dzięki temu nasze filmy będą wam się wyświetlać. Oczywiście o ważniejszych sprawach też często mówimy, ale czasem trzeba sobie zrobić reset. Do tego co? To jest nasz inny film. Serdecznie go polecamy. Wbijajcie naszego Instagrama, gdzie wrzucamy newsy. I co? Dzięki wielkie patronom. Staramy się starać dla was. Cześć!